Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Jest tak mega gorąco. Cześć, tu Ania i zapraszam do obejrzenia kolejnego roślinka, kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam znowu o moich roślinach i ja wiem, jak tak dalej pójdzie, to nie będę miała szansy w ogóle nagrać nic innego, ponieważ jest wiosna, już prawie lato, więc moje rośliny szaleją. I w każdym tygodniu jest coś ciekawego do pokazania, coś ciekawego do powiedzenia i naprawdę nawet nie ma czasu, żeby nagrać nic innego. Ale rośliny też są ważne, więc porozmawiajmy o roślinach. W tamtym tygodniu, nie, 2 tygodnie temu pokazywałam Wam, co tu się dzieje, mówiłam parę rzeczy, które tam niekoniecznie może wiedziałam, co zrobić i pomyślałam, 2 tygodnie minęły, tyle się zmieniło, że nagram Wam kolejny odcinek i dam Wam znak, co się działo. I tak, powoli, powoli, tu już się cała obstawiłam, a jeszcze zanim zacznę, coś ciekawego mam dla Was do pokazania. Proszę. To jest moje dzieło. To jest tak zwany, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest takie coś tutaj na szpilce. Zrobiłam to dzisiaj, sama ja, dzięki pomocy paniom ze studium botanicznego. I to jest coś takiego, co się tu przypina, jak się wychodzi na różne tam wesela, wyjścia, różne rzeczy. Zrobione z naturalnych roślinek. Wszystkie żywe, dzisiaj ścinane. Jest fiołek, inne roślinki, to pani mi tłumaczyły wszystko, co to jest. I to w ogóle taki dźwięk ma ta jedna trawa wydaje. Ale byłam tym mega podekscytowana, że taka mała, głupia rzecz, a tak ładnie potrafi wyglądać. Tak, że musiałam się pochwalić. Zapomniałam, jak to się nazywa. Coś tam, baton, coś tam. Ale button bucket? Coś takiego. Także polecam. Jeżeli macie gdzieś ochotę zrobić coś przyjemnego, polecam właśnie takie robienie rzeczy z niczego. Dobra, wracając do kwiatów. Co dzisiaj? Dzisiaj prawie to samo co ostatnio, tylko z update'em. Więc pierwszy filodendron, pamiętacie? Pierwszy mój filodendron, który tak parę liści pogubił, wygląda tak. I proszę nie spadnij. Także update jest taki, że on ma się dobrze, jeszcze go nie przelałam, nie zabiłam. Ten listek, co tutaj wyrósł taki połówka, no to on dalej jest połówka, ten co wyszedł taki pokrzywiony, pierwszy biały dalej jest biały i pokrzywiony, ale już wyrosły takie prawie dwa normalne, dużo ciemniejsze liście i myślę, że naprawdę jest ciekawe. Także Birkin, pewnie mój jedyny, prawdziwy, to znaczy inaczej, mój jedyny Birkin i pewnie tak już zostanie, żadnych toreb nie będzie.
Co jeszcze? Papryka, czyli ci, co widzieli w tamtym odcinku papryka, papryka przeżyła i ma się całkiem dobrze, odpukać. Te listki tutaj, co były te pierwsze, to no, potraciły się niestety, ale już wyszły takie dużo, dużo większe i papryczka stoi sama, bez żadnej podpórki póki co. Stoi przy oknie, więc mam nadzieję, że przeżyje. Nie widać na niej żadnego robactwa. Odpukać, bo właśnie jeszcze wam miałam powiedzieć. To, że nie zobaczycie tutaj żadnej żółtej karteczki, to nie dajcie się nabrać. To nie znaczy, że problem z muszkami zniknął. Po prostu stwierdziłam, że chociaż raz niech te kwiaty wyglądają wyjściowo i pozbierałam karteczki na tylko okres filmowania, a później one wrócą. Właśnie, ale dobrze, co jeszcze? Więc papryka, Birkin. Tutaj coś, czego nie widzieliście, a zapomniałam się pochwalić, o jedna z żółtą karteczką, biedna, no ale już trudno. To jest Dieffenbachia, czy tam Dieffenbachia i ona, ja ją kupiłam, ona była dużo ładniejsza, tylko niestety ona coś miała, ona miała mnóstwo tych muszek, to jest jeden z rozsiewców, ale chciałam powiedzieć, że pomimo, że ona wygląda tak mizernie, to ona wciąż się nie poddaje. Nie wiem, czy wyrośnie z niej coś, te większość już tych jej innych, tych takich łodyżek poobsychała prawie całkowicie, więc to nawet nie ma co fotosyntezować, ale zostały dwa główne takie, nie wiem jak to się nazywa, trzonki, które jeszcze żyją i na nich niestety widzę łażą te gnaty. Te takie, wiecie, małe, skaczące, czarne robaczki. I to samo ja zauważyłam na awokado. Właśnie nie wiem, czy to nie przez to dziadostwo tamto awokado wyschło, bo niestety awokado wyschło. To, co miało się tak pięknie rosło od samego początku, to takie piękne, proste, niestety potraciło wszystkie liście i będę musiała zawalczyć. I tutaj też właśnie widzę, że jest pełno tych czarnych, takich wąskich, wężykowatych robaczków. O, nawet widzę jakaś tutaj jest... O, panie, wy tego nie zobaczycie, ale to jest normalnie pełno takich małych mikro pajęczynek. Dlatego wiemy teraz wiemy, co zżera kwiatka. Dobra, kwiatek na kwarantannę i będziemy czyścić. Zrobimy mu terapię z Neem Oil. Co jeszcze? Co jeszcze ciekawego? Więc ostatnio Wam pokazywałam alokazję. Alokazję, która miała liścia i oto ona. Nie dość, że ten liść, który wyrósł, to wyrósł jeszcze drugi liść, a jeszcze na dodatek, lepiej ją chwycę, żeby nie wypadła, rośnie kolejny. Także proszę, oto nowy liść. Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że one takie brązowe rosną? I oto ten i ten Te dwa liście to są liście, które wyrosły. Te wszystkie, które ona miała, jak ona do mnie przyszła, no to one niestety właśnie już tutaj tak o, usychają. I ja muszę przyznać, że możliwe, że ja jej daję za dużo wody, ponieważ codziennie widzę, jak tutaj na tych końcówkach liści skrapla się woda. Ja Wam pokażę, bo zrobiłam specjalnie zbliżenie. Także nie wiem. I ona pod światło też ma takie bardzo jakby mokre części na tych liściach. Tutaj i tak jakby stąd spływa woda. Nie wiem, czy ja jej daję za dużo wody, czy może z nią coś jest. Będę musiała powygooglować jak zawsze. Także alokazja. Co jeszcze? Co jeszcze ciekawego? Filodendron, ten, który mówiłam Wam, że przesadzałam. Popatrzcie! Oto jest ten piękny liść. Ten zaraz mi wbije oko. Ten tutaj liść to jest ten, który wtedy rósł, a tu rośnie kolejny. I właśnie myślę, że on tak się ma... Ja pamiętam, jak ten rósł, to ja postawiłam koło niego nawilżacz. I on wtedy zaczął się rozwijać. I bo wiem, że monstery tak mają, że jeżeli liść jest taki aż bardzo wygięty, że nie jest w stanie uwolnić się z tej swojej osłonki, to znaczy, że ma za mało wilgotności w powietrzu i on po prostu później rośnie taki zdeformowany. Także ja już tam gdzie on stoi na stałe, właśnie postawiłam ten nawilżacz powietrza i one sobie tutaj robią. Także będę musiała go jeszcze pryskać, może go zabiorę trochę ze słońca. Ale jak dla mnie jest bomba. To jest mój pierwszy liść, którego uwolniłam i ten, trzymamy kciuki, żeby wyrósł też. Jeszcze raz. Moja duma i honor. Odkładamy na miejsce. Dobra, tu nie ma miejsca, więc pójdzie tam. Co jeszcze? Co jeszcze? Ach, dwa kwiatki, to znaczy trzy kwiatki. W międzyczasie, tu tego nie zobaczycie teraz, ale <laughs> to, co zostało z mojej zebrini, ponieważ z tego kwiatka on tak pięknie rósł, ale nie pamiętam, co się stało, że on wysechł. I teraz ja mam tak, mam tego tutaj, później jeszcze mam tutaj w wodzie, już czeka kolejna szczepka i żeby tego jeszcze było mało, to tu jest jeszcze w takim małym kolejna szczepka. I ja mam plan, że wszystkie, jak one się ukorzenią, bo im całkiem dobrze idzie. Nie wiem, czy zobaczycie, ale no jakby tu już naprawdę jest fajne korzonki. Także za niedługo myślę poprzesadzać je po prostu wszystkie, wsadzić w jedną doniczkę. I ta oryginalna zebrinia, czyli to, gdzie stąd wszystkie te szczepki pochodzą, ona jest zasadzona z tą taką tricolor, trzykrotką i ja myślę, że ona po prostu trochę ją tam przejmuje, więc ja myślę, że tamtą obcinam, też wsadzę do wody i wsadzę i zrobię jeden po prostu kwiat, który będzie miał jeden gatunek kwiatu w środku. A to, co Wam chciałam pokazać, i tego już nie ma, bo przekwitło, ale po pierwsze, to jest to, że ona ma taki piękny fioletowy kolor.
Przepiękny i on od słońca robi się coraz bardziej intensywny. One całe liście i od spodu i wszędzie są fioletowe. I ona zakwitła. Co prawda miała tylko jeden kwiatek, który przekwitł, ale był taki pięknie różowy. Na szczęście udało mi się zrobić zdjęcie, więc wam wstawię. Ale właśnie chciałam się pochwalić tym, że trzykrotka nabrała kolorów, przeżyła i będzie czekała na nowy domek. O ile jej oczywiście znowu nie przesuszę. Więc trzykrotkę widzieliście. Aha, jeszcze jedna. Jeszcze jedna cudowna pani, która zaczęła nam tutaj kwitnąć. Tutaj roszady. Pamiętacie tą orchideę, co wam mówiłam, że zakwitła z tego koniuszka, który nie obcięłam, więc zaczęła kwitnąć. I ma już piękne dwa, takie żółto-zielone liście. Ten bazyl oczywiście. Jak to ja? Mówię, że obecne jeszcze nie obcięłam, bo ja mam całą misję. Ja muszę poprzecinać, poprzesadzać wszystkie te kwiaty, ale zawsze jest coś innego. Ale ta, no ja byłam niesamowicie zachwycona. Ja byłam przekonana, nie wiem dlaczego, że ta orchidea była biało-różowo-fioletowa, taki typowy phalaenopsis, a ona tak, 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 po prostu pięknie, pięknie, nie wiem, jak dla mnie niesamowicie. Jeszcze tym bardziej mnie zaskoczyła, że ma taki nietypowy kolor, właśnie żółty. Więc tak, tu Wam wszystko pokazałam. Aha, i ostatnia rzecz. Kto bardziej spostrzegawczy, to dojrzy, że tutaj za mną syngonium niestety trochę potupadło na zdrowiu. I to dlatego, że przesuszyłam. Jak pojechaliśmy na długi weekend, to ono po prostu przeschło, bo nie wsadzałam już ich tych baniek z wodą. No i niestety odpadło. No na szczęście się podniesie, to znaczy ja mówię, że się podniesie, on może się nie podnieść, ale ja mam nadzieję, że się podniesie, bo już nieraz je przesuszyłam, więc powinno być zahartowane. Ale teraz wygląda tak troszkę biednie. Także pamiętam, ktoś pochwalił, że tak ładnie rośnie. No niestety teraz troszkę biednieje, ale ja się nim zajmę. Myślę, że jemu też należy się już przesadzenie, bo on w tej doniczce to już chyba z dobre 2 lata siedzi, więc myślę, że należy się nowy domek. I ostatnia bohaterka, czyli Monika, znowu tutaj. Pamiętacie, jak ja mówiłam Wam w tamtym tygodniu, że ten liść był taki śmieszny, że on tak na pionowo rósł, więc posłuchałam się rad, przestawiłam go tą stroną do słońca i popatrzcie, jak pięknie się wyprostował. Przepięknie teraz jest w górę i ten też prosto, także myślę, że przenoszenie jej posłużyło. A do tego niespodzianka, oto nowy liść. I jak Wam nagrywałam to ostatnim razem, to on nawet nie zdążył jeszcze się tutaj wyłonić całkowicie, a teraz już jest prawie cały, już Już tylko ledwo widać, że to jest najnowszy po jaśniejszym kolorze, ale to, co widzicie, to jest to, że to jest drugi dziurawy liść. Monika ma tylko tutaj jednego dziurawego liścia tu i ten właśnie najnowszy jest jej drugim dziurawym liściem, także niesamowicie. Ja ją tutaj spięłam, żeby ona tak bardziej w górę rosła, ale jestem mega podekscytowana. Cieszę się bardzo, że po pierwsze żyje <laughs> i po drugie, że rośnie i że właśnie ma kolejnego nowego liścia i że jest dziurawy, bo zawsze to coś innego. Aha, i tu chyba ten liść też jest nowy. Nie wiem jak bardzo nowy, ale bo ona ma takie dwie odnóżki. Ta jest taka maciupeńka, taki tyciaczek, dzieciątko. Ale żyje i też ma właśnie nowego liścia, bo jest jaśniejszy. Także kolejny dziurawy liść. I to tyle na dzisiaj, żeby nie przedłużać. Awokado, jak mówiłam, niestety padło. Zrobiliśmy rezurekcję Szczepana, więc tam jest nowy Szczepan, Szczepan 2.0. Inne kwiaty poczuły naprawdę wiosnę. Tak jak cała przyroda naokoło, myślę, że i w domu też wszystko się zaczęło zielenić, wszystko zaczęło rosnąć. Ja jestem ogromnie podekscytowana i nawet tam z tyłu nie widzicie, ale Konstancja też puszcza nowe liście. Nie wiem, gdzie się zmieszczą, bo o, biedny kwiatek nawet słońca nie ma, ale zobaczymy. Poszukam miejsca i mam nadzieję, że się uda utrzymać je w zdrowiu i żeby były też ładne i ładnie wyglądały. Także tyle na dzisiaj. Roślinny update. Mam nadzieję, że kolejnym razem uda mi się puścić Wam coś innego. Także trzymajcie kciuki. Mam też ochotę nagrać Wam taki bardziej mówiony, już niekoniecznie roślinny. Siedzony, mówiony. Zobaczymy. Najważniejsze mieć czas i pogodę, bo światło jest bardzo ważne. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję za te parę minut ze mną i z moją dżunglą. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!